Pamiętajmy o nadrzędnej roli organów ochrony ludności i obrony cywilnej nad innymi elementami systemu. Mamy dwa rodzaje organów. Te terytorialne, można powiedzieć, no takie trochę nadrzędne, bardziej operacyjne, które tworzą, organizują system. Od samego dołu to będzie wójt, burmistrz, prezydent, później starostowie, wojewodowie, no i wreszcie minister spraw wewnętrznych i administracji. Ale są też pozostałe organy ochrony ludności. Pamiętajcie też, że to na organach spoczywa obowiązek, no też prestiż, no ale i też odpowiedzialność za organizację całego systemu. To organy stały się założeniami ustawy tymi wiodącymi, odpowiedzialnymi za organizację wszystkich zadań w O L i O C. Występuje ustawą to podporządkowanie, ale ono nie jest kategoryczne. No nie jest takie uwojskowione. Nie ma tutaj zależności i możliwości wydawania kategorycznych poleceń, rozkazów, ale jest uprawnienie do budowy systemu i podporządkowywania sobie podmiotów, podpisując z nimi konkretne porozumienia.